Cześć! <laughs> Hej, ja jestem Katie, a ja jestem Chelsea. A to jest kanał Mersi L P S, Coco L P S. A więc tak. To jest tylko taka mała zapowiedź kanału. Tylko sobie pamiętajcie nasze imiona, jak się nazywamy. Ja jestem Katie, a ja jestem Chelsea. Dlatego Katie i Chelsea. Dlaczego właściwie kanał nie nazywa się Katie i Chelsea? Same nie wiemy. Po prostu nazwałyśmy go Mersi L P S i Coco L P S. Zawsze nie mogłyśmy się zdecydować, czy będzie Mersi L P S, czy będzie Coco L P S. Dlatego sobie pomyślałyśmy, że będzie Mersi L P S, Coco L P S, bo obie to są dobre nazwy. Jednak powiem, że mi bardziej pasowało Mersi L P S. No mi też nawet, ale dobra, Coco L P S też było fajne. Mi się bardziej podobało właśnie Coco L P S. A co byś powiedziała na to yy, Orange L P S? Albo Chipsy L P S? Albo Pepsi L P S? A nie, bo to jest już zajęte. Albo Coca-Cola L P S. No dobra, już. No, no. No dobra, to do zobaczenia i wypatrujcie pierwszy filmik. A intro będzie od razu z filmikiem, także pa. Wypatrujcie pierwszy vlog.